Cześć, witaj serdecznie. Z tej strony Iwona Nowacz-Krajewska z Diety Mentalnej i witam Ciebie w kolejnym odcinku podcastu Myślę, więc schudnę, lekka w głowie, lekka w ciele. To przestrzeń, w której nie dostaniesz kolejnej diety do stosowania, ale dostaniesz coś o wiele ważniejszego, nowy sposób patrzenia na siebie, na swoje ciało i na relacje z jedzeniem, tak abyś w końcu mogła naprawdę odetchnąć i schudnąć bez walki. W tym podcaście porozmawiamy o tym, co tak naprawdę stoi za nadwagą, o myślach, emocjach, schematach, które nie pozwalają Ci być wolną i spokojną, bo właśnie od spokoju zaczyna się prawdziwa zmiana. Dzisiejszy odcinek będzie bardzo ważny, może nawet przełomowy, bo dziś powiem Ci coś, co może odwrócić Twoje myślenie o odchudzaniu do góry nogami. A jeśli temat Ciebie bardziej zainteresuje, to oczywiście zapraszam Ciebie na moje bezpłatne szkolenie Emocje w odchudzaniu www.dietamentalna.pl. A więc dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego Twoje ciało tak często psuje Ci dietę. Tak, wiem, brzmi zaskakująco. Dlaczego mimo starań znowu sięgasz po jedzenie? I dlaczego nie chodzi tutaj o brak silnej woli, ale o coś znacznie głębszego. Powiem Tobie o trybie przetrwania, biologicznym mechanizmie, który chroni Twoje ciało, ale jednocześnie sabotuje Twoje plany. Opowiem Tobie o emocjach, tych, które wieczorem ciągną Ciebie do lodówki, choć nie jesteś głodna. I będzie też o zupełnie nowym podejściu do jedzenia, podejściu bez walki, bez kontroli, bez karania siebie. Bo prawda jest taka, że to nie Ty zawodzisz, kiedy sięgasz po jedzenie wieczorem, tylko zawodzą po prostu schematy, które masz w głowie, które masz powtarzane od lat. A Twoje ciało, ono tak naprawdę, ono nie chce być szczupłe. Dla niego najważniejsze jest bezpieczeństwo i o tym bezpieczeństwie Tobie dzisiaj opowiem. I dlatego właśnie to, na czym mi zależy, to to, żebyś nauczyła się patrzeć na swoje ciało jak na przyjaciela, a nie jak na wroga. Na wroga, z którym musisz walczyć. Zależy mi na tym, abyś nauczyła się go słuchać, abyś nauczyła się obserwować siebie. A więc zaparz sobie teraz herbatkę, usiądź wygodnie i idź ze mną tam, gdzie zaczyna się lekkość. I tak, zaczynamy od czegoś bardzo ważnego. Wytłumaczę Tobie, co dzieje się z Twoim ciałem, kiedy po raz kolejny zaczynasz dietę. Bo Twoje ciało, ono nie wie, czy chcesz, ono nie wie, że Ty chcesz się zmieścić w ulubioną sukienkę. Ono nie wie, że zbliża się wesele, albo że jedziesz na wakacje i marzysz o tym, aby móc założyć strój kąpielowy, a nie chować się za ręcznikiem. Nie chcesz się wstydzić na plaży. Twoje ciało tego nie wie. Twoje ciało wie natomiast, że to podejście, które mu serwujesz, wiąże się z ogromnym dla niego stresem. Dlatego, że ono czuje, że czegoś mu brakuje. Czuje, że ty jesteś głodna, że jesteś spięta, że jesteś zmęczona, wkurzona i wtedy ono właśnie włącza mechaniczny, biologiczny system obronny, który nazywamy trybem przetrwania. I właśnie wtedy twoje ciało zaczyna oszczędzać energię. Nie spala tłuszczu, ale zaczyna go magazynować. Nie daje ci energii, ale ci tą energię blokuje, blokuje ci dostęp do energii. I dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że twoje ciało myśli, że dzieje się coś bardzo złego, że zbliża się wojna, głód, zagrożenie i ono chce ciebie za wszelką cenę ochronić. A ty zamiast widzieć w tym działaniu troskę, to zaczynasz winić siebie i mówisz sobie: znowu przytyłam, znowu nie mam silnej woli, znowu zawaliłam. I mówisz sobie właśnie tego rodzaju słowa, a prawda jest inna. To nie ty zawiodłaś, to zawiódł system diet, który nie rozumie kobiecego ciała, nie rozumie emocji, nie rozumie hormonów i każe tobie jeść mniej, więcej ćwiczyć, a twoje ciało, ono się po prostu broni. Bo każda kolejna dieta, każdy detoks, każda restrykcja, każda intensywna aktywność w czasie, kiedy nie masz siły, to jest dla organizmu sygnał alarmu. I owszem, na początku czujesz się super, na początku waga spada, motywacja rośnie i masz nadzieję, że tym razem na pewno się uda. A po kilku dniach twoje ciało zaczyna walczyć. Czujesz większy głód, zaczynasz obsesyjnie myśleć o jedzeniu, wieczorem podjadasz. Potem masz wyrzuty sumienia i obiecujesz sobie, od jutra już naprawdę koniec. A co to oznacza? To oznacza nowa dieta, nowe zakazy, nowa kontrola. I właśnie tak działa błędne koło odchudzania. Im bardziej się ograniczasz, tym bardziej twoje ciało się buntuje. Im mniej mu dajesz, tym więcej będzie próbowało zabrać. Dlatego chcę, abyś to usłyszała i abyś zrozumiała, że twoje ciało, ono nie jest leniwe, nie jest słabe. Ono nie jest przeciwko tobie. Ono nie działa przeciwko tobie. To jest jego sposób na ochronę ciebie. Ale co ważne, potrzebujesz, aby schudnąć, potrzebujesz przestać z nim walczyć. Twoje ciało potrzebuje bezpieczeństwa, a nie karania. Ono potrzebuje spokoju, a nie presji.
I właśnie ten cykl podcastów, w tym całym cyklu, który przygotowałam, to będę Ciebie zachęcać do tego, abyś razem ze mną właśnie zmierzała w tym kierunku, w kierunku spokoju. Powiem Tobie, jaka była moja historia. Ja przez wiele lat wierzyłam, że aby schudnąć, to muszę jeść mniej, muszę więcej ćwiczyć i naprawdę mam za sobą ogrom diet, również od Konrada Gacy. Być może znasz. Ja naprawdę wierzyłam, że muszę bardziej cisnąć, aby schudnąć i ta moja walka trwała 20 lat, ponad 20 lat, do czasu, aż zrozumiałam, że ta walka, ona mnie wyniszcza, że ta walka to nie jest droga do tego, abym schudła. I wtedy właśnie rozpoczęłam pracę z coachem, zaczęłam się bardzo mocno interesować psychobiologią. Stworzyłam moją właśnie autorską metodę odchudzania, dzięki której ja sama schudłam ponad 35 kg i którą właśnie nazwałam dietą mentalną, dlatego że wszystko zaczyna się właśnie od naszych myśli. I tak, ja tak jak mówiłam, ja próbowałam bardzo wiele lat schudnąć. Liczyłam kalorie, miałam rozpiski, miałam plany, miałam nawet osobistego trenera, u którego wygrałam metamorfozę. No i trzymałam się rzeczywiście tych zaleceń, tego planu, który dostałam naprawdę jak mogłam. Po 3 godziny ćwiczyłam na siłowni pod jego okiem, a moje ciało, ono nie reagowało tak, jak powinno i nie tak, jak sobie trener założył. W związku z czym byłam oskarżana o to, że oszukuję, że podjadam, a ja nie podjadałam. I tak, i wtedy to właśnie była wielka, wielka walka, aż w końcu zrozumiałam coś bardzo ważnego. I coś, o czym żaden trener, żaden dietetyk mi wcześniej nie powiedział, że ten cały system diet, ten system liczenia, ważenia i kontrolowania, on jest dobry dla mężczyzn. Tak, dokładnie słyszałaś. Organizm mężczyzny i organizm kobiety to są dwa zupełnie różne światy. I to nie jest żadna teoria spiskowa. <laughs> Po prostu mężczyźni mają inną biologię, inny metabolizm, inny układ hormonalny, inne emocje i przede wszystkim zupełnie inny cykl. Mężczyzna, gdy odpuści sobie słodkie napoje i pójdzie 3 razy w tygodniu na siłownię, to po 3 tygodniach będzie ważył 5 kilo mniej. A kobieta? Kobieta robi wszystko. Dieta, ćwiczenia, zero słodyczy, zero przyjemności i nic. Albo nawet więcej jest kilogramów niż było na początku i ona wtedy zaczyna myśleć, znowu coś ze mną jest nie tak.
A prawda jest taka, że z tobą jest wszystko w porządku. To system nie jest w porządku, system, w który wierzysz. Kobieta ma dni, kiedy ma mnóstwo energii i takie dni, w których ledwo wstaje z łóżka. Dni, w których czuje się jak bogini i dni takie, w których jedynie ma siłę na to, aby zawinąć się pod kocykiem i zjeść coś słodkiego. I to jest naturalne. My kobiety tak po prostu mamy. A system diet, ten z męskiego świata, on tego nie uwzględnia. On mówi 1400 kalorii codziennie, ćwiczenia 5 razy w tygodniu, niezależnie od cyklu, od emocji, od nastroju, od sytuacji. A ty siedzisz wtedy na kanapie i myślisz sobie, co jest ze mną nie tak. Ale nic nie jest z tobą nie tak. Po prostu jesteś kobietą. Kobietą z emocjami, kobietą z hormonami, kobietą z ciałem, które potrzebuje elastyczności, a nie rygoru. I właśnie dlatego to podejście, które proponuję, podejście w diecie mentalnej jest zupełnie inne, bo ono nie ignoruje twojej natury. Ono nie zakłada, że masz być robotem. Ono mówi wprost, zauważ siebie, zrozum, jak działa twoje ciało, zaakceptuj, że czasem potrzebujesz więcej czułości, więcej snu, więcej spokoju, a nie kolejnej porcji wyrzeczeń. Bo my kobiety nie jemy tylko z głodu. My jemy emocjami, my jemy nastrojem, jemy sytuacją, relacją z ciałem, jemy humorem, jemy energią, jemy cyklem. I nie, to nie znaczy, że jesteśmy słabsze. To znaczy, że jesteśmy bardziej złożone niż mężczyźni i dlatego zasługujemy na inne podejście. A więc zadam Tobie bardzo ważne pytanie, takie, które może być niewygodne, ale posłuchaj. Czy naprawdę objadasz się dlatego, że jesteś głodna? Czy naprawdę objadasz się dlatego, że jesteś głodna? Bo prawda jest taka, że najczęściej to nie głód kieruje nas do lodówki, ale emocje. Objadają nas nie kalorie, nie pizza, nie czekolada. Objadają nas emocje, z którymi nie umiemy być. Emocje, których nie nauczyłyśmy się rozpoznawać. Emocje, których nie umiemy nazwać. Emocje, które próbujemy uciszyć jedzeniem. Znasz to? Wracasz późno do domu po ciężkim dniu. Czujesz napięcie, może smutek, może samotność, może jesteś po prostu zmęczona, przytłoczona. I wtedy nie sięgasz po jedzenie, bo jesteś głodna. Sięgasz, bo chcesz poczuć ulgę, bo jedzenie na chwilę ukoi. Da tobie chwilę przytulenia, da tobie chwilę ciepła, której zabrakło gdzieś indziej. Ale niestety tylko na chwilę. A potem przychodzi wstyd, przychodzi poczucie winy, przychodzi rozczarowanie sobą i znowu obiecujesz sobie, od jutra dieta, tym razem naprawdę. A co to oznacza dla twojego ciała? To oznacza znowu presję, znowu zakazy, znowu kontrolę, znowu stres. A im większa presja, tym większa potrzeba ucieczki.
A najłatwiejsza ucieczka to jest ucieczka w jedzenie. I tak to się kręci, błędne koło odchudzania. Ale to, co jest piękne, to to, że z tego koła możesz wyjść. Ale nie poprzez kolejną restrykcyjną dietę, nie poprzez to, że narzucisz sobie większą kontrolę, ale poprzez to, że zaczniesz siebie rozumieć. Zrozumienie, co naprawdę ciebie objada, jakie emocje są pod spodem, to jest klucz. Stres, gdy czujesz napięcie w pracy, w domu, w relacji i chcesz ten stres jakoś rozładować. Nuda, gdy nie wiesz, co masz ze sobą zrobić i jedzenie wtedy staje się jedyną rozrywką. A być może smutek, gdy czujesz się niewystarczająca, niekochana, niepotrzebna i jedzenie wtedy ciebie przytula. A być może lęk, gdy boisz się, że sobie nie poradzisz, że znów zawalisz i potrzebujesz czegoś, co da ci chociaż pozorne ukojenie. Złość, gdy coś cię wkurza, ale nie wiesz, nie umiesz tego wyrazić, więc zagryzasz emocje. Tak jak widzisz, jedzenie to nie jest problem. Ono jest ratunkiem, ono jest ucieczką, ono jest sposobem na przetrwanie. A przecież chodzi o to, żebyś przestała tylko chcieć przetrwać i abyś zaczęła chcieć naprawdę żyć. I dlatego tak bardzo wierzę właśnie w pracę z emocjami, bo kiedy nauczysz się je zauważać, nazywać, przeżywać, rozpoznawać, to jedzenie przestanie być twoim jedynym lekarstwem. Bo emocje są po coś. One mówią ci, hej, zatrzymaj się, posłuchaj, posłuchaj siebie, zobacz, czego naprawdę ci brakuje. A kiedy nauczysz się tego słuchać, objadanie nie będzie tobie już potrzebne. I chcę ci teraz zaproponować coś, co może wydać się rewolucyjne, coś, co może brzmieć jak herezja w świecie diet, ale jednocześnie coś, co może dać ci naprawdę prawdziwą ulgę. Nowy paradygmat, nie mniej jedzenia, tylko więcej spokoju. Tak, abyś trwale schudnąć, nie potrzebujesz mniej jedzenia, ale więcej spokoju. Tak, nie chodzi o to, żebyś jadła mniej. Chodzi o to, abyś żyła w spokoju. Bo kiedy w twoim ciele jest spokój, to nie ma potrzeby objadania się, nie ma przymusu, nie ma tej napiętej walki między muszę a nie wolno. W spokoju możesz usłyszeć swoje ciało, rozpoznać, kiedy jesteś głodna albo że nie jesteś głodna. Możesz zapytać siebie, czego tak naprawdę potrzebuję.
A twoje ciało, gdy ono czuje się bezpieczne, to ono nie chce się objadać. Ono wtedy nie robi zapasów na czarną godzinę, ono nie panikuje. Spokojne ciało to ciało, które przestaje się bronić i wtedy właśnie zaczyna się zmiana. Zmiana nie przez dietę, nie przez rygor, nie przez kolejne zakazy. Zmiana przez relację, przez kontakt ze sobą, przez decyzję, że nie chcesz już dłużej traktować swojego ciała jak wroga. Twoje ciało nie przyszło na świat po to, abyś nosiła rozmiar 36. Twoje ciało nie marzy o płaskim brzuchu. Ono marzy o tym, żeby czuć się bezpiecznie, aby czuć się odżywione, aby czuć się zaopiekowane. I właśnie dlatego, zamiast zapisywać się na kolejną dietę cud, możesz zapytać dziś siebie, co by się zmieniło, gdybym zaczęła jeść z poziomu troski, miłości do siebie, a nie z poziomu lęku. Co by się zmieniło, gdybym nie karała siebie jedzeniem, ale odżywiała moje ciało? Co by się zmieniło, gdybym nie zajadała emocji, ale zaczęła je zauważać, zaczęła je rozumieć? Bo to, co naprawdę zmienia wszystko, to decyzja, aby wrócić do siebie, wrócić do swojego ciała, zacząć sobie ponownie ufać. Dlatego zamiast szukać kolejnej diety, zacznij szukać spokoju. Bo wiesz, to, czego naprawdę potrzebujesz, to nie jest kolejna porcja wiedzy, ale nie kolejna porcja wiedzy, nie nowe zasady, ale to, czego potrzebujesz, to potrzebujesz połączenia ze sobą. Dlatego ja tak bardzo zapraszam Ciebie do krótkiej praktyki uważności. Tą praktykę możesz kontynuować w kolejnych dniach. Zobaczysz, jak ona wpłynie na Twoje życie. A więc zapraszam Ciebie do trzech prostych, ale bardzo ważnych pytań. Możesz je sobie zadać teraz, możesz je zapisać i możesz właśnie wracać do nich każdego dnia. Zawsze wtedy, kiedy poczujesz, że znowu chcesz sięgnąć po jedzenie, bo coś Ciebie pcha do lodówki. Pierwsze pytanie. Co mówiłam sobie, kiedy myślałam, że jestem gruba? Co mówiłam sobie, kiedy myślałam, że jestem gruba? Jak wtedy ze sobą rozmawiałaś? Czy byłaś dla siebie czuła, czy raczej surowa? Czy to, co mówiłaś do siebie, powiedziałabyś swojej córce, przyjaciółce, siostrze? Czy patrzyłaś wtedy na siebie z miłością, czy z niechęcią? Drugie pytanie. Czy mogę dziś jeść z intencją odżywiania mojego ciała, a nie kontroli? Czy mogę dziś jeść z intencją odżywiania mojego ciała, a nie kontroli? Czy mogę wybrać posiłek, który mnie nakarmi, a nie tylko taki, który mnie odchudzi? Czy mogę zjeść z uważnością, z wdzięcznością, a nie z pośpiechem i z napięciem? I trzecie pytanie. Czy mogę dziś wybrać coś pomiędzy?
Czy mogę dziś wybrać coś pomiędzy? Nie dietę, nie objadanie, ale coś pomiędzy. Decyzję z uważności, a nie z impulsu. Krok z czułości, a nie z presji. Bo nie musisz już żyć w schemacie wszystko albo nic. Możesz być w miejscu pośrodku, w miejscu spokoju. I tu właśnie, w tym miejscu spokoju, tutaj się zaczyna prawdziwa zmiana. Na koniec chcę Ciebie zostawić z ważną myślą. Nie musisz już walczyć. Nie musisz już siebie poprawiać, ściskać, katować, kontrolować. Możesz zacząć siebie słuchać, bo Twoje ciało nie potrzebuje dyscypliny, nie potrzebuje kata nad sobą. Ono potrzebuje bezpieczeństwa i potrzebuje też spokoju, troski, zrozumienia. I to jest okej. A więc dziś zamiast kolejnej diety wybierz siebie. Zamiast <laughs> kalkulatora kalorii wybierz obecność. Zamiast kary wybierz łagodność. Zrób jeden krok, jeden dziś, nie z przymusu, ale z miłości. Bo właśnie wtedy zaczyna się prawdziwa zmiana. Nie przez rewolucję, ale przez delikatne odzyskiwanie siebie. Jeśli czujesz, że chcesz pójść tą drogą, jeśli temat emocji, które stoją za jedzeniem, poruszył w tobie jakąś strunę, to mam dla ciebie coś wyjątkowego. Zapraszam ciebie na mój bezpłatny webinar Emocje w odchudzaniu. Jest to spotkanie dla kobiet takich jak ty, zmęczonych dietami, zmęczonych kontrolą i tym ciągłym poczuciem winy. A więc opowiem Tobie o programach, które stoją za naszą nadwagą. I ta wiedza, ja wiem, że ona zmienia życie, także ja zapraszam Ciebie. Wejdź na moją stronę dietamentalna.pl, wybierz godzinę szkolenia i do zobaczenia na szkoleniu. I też do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu. Dziękuję za to, że tutaj ze mną dzisiaj byłaś, że wysłuchałaś i wierzę, że zastosujesz w swoim życiu to, co tutaj usłyszałaś, że ten spokój stanie się już częścią Twojego życia. Także wszystkiego, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.